To siemanko widzowie. Jest pierwszy film pod tytułem Grudniowe okonie. Ja już tu sprzęt dopakowuję, ostatnie pudełeczko chowam. O, i jeszcze mój, moja gęba. Nie jest za kolorowo. Ubrałem sobie kombinezon, bo lubię komfortowo. Będziemy sobie łowili okonie jakieś, mam nadzieję. Muszę złowić. Mamy jakieś dwie godziny yy, szansy, bo zauważyłem, że już chwilę przed zmierzchem one się kładą spać. Patrzcie, jaki sprzęt mam na dzisiaj. Jest tutaj kij do dropshota dwa siedemdziesiąt do piętnastu gram. Nie patrzcie na markę, bo tu nie o to chodzi. Tak jest czterdzieści trzydzieści centymetrów. To będzie na leniwsze okonie, które nie będą chciały pogonić mi główeczki po prostu. Przynęta ta sama, mój number one. Nic tu się nie zmienia, ten troszkę większy, ten troszkę mniejszy, bo to, bo tak mi się umyśliło. I co? Dobra, bierzemy kije, bierzemy kije i lecimy. Humor popsuty, a patrzcie dlaczego. No niestety mamy w Świętokrzyskim plagę kormoranów. Nikt, nikt nic z tym nie robi, no bo przecież kormoran to jest ptaszek, który nic nie robi, ale nic nie robi ludziom, którzy się tym w ogóle nie interesują, a my wędkarze cierpimy, no. Na wstępie. Tylko doszedłem do wody i już takie niemiłe zaskoczenie. Kurde, daleko nie przeszedłem i zobaczcie. Kolejny. Ma ślady. Normalnie ma ślady dzioba. Szarpał, szarpał i, i niestety. O, taki kormoran on się dowie, że nie połknie, jak spróbuje połknąć. I tyle, a ten szczupak to miał wyżrone jakieś tam płuco, serce. Jakie płuco? Serce, pewnie jakąś wątrobę i tyle. Lepsze zjedzą, a resztę zostawię. Tutaj zobaczcie, też był jakiś kormoran, ale chyba było skrobane po prostu. Już jest inny gatunek kormorana. No niestety też są takie kormorany, ale spokojnie. One wyginają, wygi, wyginają się. Wyginą, w końcu wyginą. Już nie ta epoka, żeby tyle ryb jeść. Dobra, nie gadam głupot, idę. Dobra. Drugi, pierwszy rzut. Pierwszy rzut na e, główeczkę. Na dropshota pięć rzutów zero. No i taki się zameldował. Jednak zmierzę. Mini miarka na mini ryby. No, dwadzieścia cztery, trzy, takie coś. Dobra, mamy porównanie. Ogólnie torba ma jakieś trzydzieści. A sobie będziemy dok- dokładać do torby. Dobra, patrzcie, ostatnio mi pękła szczytówka przy szczupaczku spod łódki wziął. I sobie tak obrobiłem. Pięknie dałem lakierek taki pink. A co? Lubię róż. Dobra.
No, ja tak to bym przyszedł z łódki. Zasandaczem. Spinningo, który rok pamięta pan? Skurczybyk. No. O, jest! Jest ładny.
No ja jestem już w domu i tak się skończyło konie. Pozdro.